Dzień dobry. Witam Was na realizacji tematu mocno przez Was znienawidzonego, a mianowicie rzeźbotwórcza działalność lodowców. Nie wiem dlaczego, ale wiem, że uczniowie, moje doświadczenie mówi, że uczniowie bardzo nie lubią tego tematu. Natomiast ja y, chciałabym na tej lekcji pokazać Wam, że y, ten temat, czyli działalność lodowców i lądolodów, y, lodowców górskich i lądolodów, jest tematem bardzo logicznym i tak naprawdę y, wszystko ma swoje przyczyny i miejmy nadzieję, że y, rozjaśnię to, co dla Was jest czarną magią. Proszę Państwa, zacznijmy w ogóle od ustalenia jednej rzeczy. Kiedy ja używam słowa lodowce, chodzi mi zarówno o lodowce górskie, jak i lądolody. Kiedy będę mówiła tylko o um, jednym z nich, czyli albo lądolodach, albo lodowcach górskich, dokładnie tak powiem. Natomiast lodowce uznajemy za zbiór wspólny, bo właśnie lodowce dzielimy na lądolody i lodowce górskie. Ale zacznijmy od tego, jak te oto lodowce powstają. Domyślamy się, że lodowce to pokrywa lodowa. No tak, i teraz jak ta pokrywa lodowa powstaje? A mianowicie, ja tutaj zacznę od takiego cofnięcia się do Waszego dzieciństwa. Każdy z nas miał w życiu taką przygodę, że wracając do domu bawił się śniegową kulką. No właśnie, kiedy bierzemy śniegową kulkę i ją sobie trzymamy, to na razie jest to puszysty śnieg, ale kiedy idziemy, gadamy z kumplami czy z koleżankami i sobie ją sklejamy, to ona z czasem zamienia się w bryłkę lodu. Dokładnie. I teraz, proszę Państwa, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ my, zgniatając ten nasz śnieg, co robimy? Wypychamy powietrze z przestrzeni między tymi płatkami śniegu, czy tutaj kryształkami lodu. A więc, no właśnie, czyli my śnieg, o, przepraszam, czyli my śnieg, proszę Państwa, zamieniamy w bryłkę lodu. I ponow-, podobnie dzieje się z lodowcami. Co się dzieje? Wyobrazimy sobie, że pada śnieg. Na ten śnieg spadła kolejna warstwa i kolejna, i kolejna. Co się dzieje z tym na dole? On się zgniata. Tak jak my w dłoniach, tak samo śnieg się ugniata. Wypychane jest powietrze, a więc on ma coraz, coraz większą gęstość i, proszę Państwa, w konsekwencji zamienia się w lód lodowcowy. Czy ten lód lodowcowy jest ciężki? Szalenie. I teraz, proszę Państwa, no to już wiemy, jak powstaje. Z nagromadzenia i zgniatania się śniegu. Gdzie? No właśnie, muszą być specjalne warunki, żeby mógł powstawać lód lodowcowy. No i takie warunki są tam, gdzie jest zimno i pada śnieg. No właśnie, tutaj warto powiedzieć o czymś, co nazwiemy granicą wiecznego śniegu. Proszę Państwa, granica wiecznego śniegu jest to linia, powyżej której więcej śniegu Przybywa niż ubywa. Linia, czytaj wysokość nad poziomem morza. Czyli, no właśnie, muszą być spełnione takie warunki, że musi być na tyle chłodno, że w ciągu roku bilans śniegu jest dodatni, czyli więcej go pada niż topnieje. No jeżeli byśmy przyjrzeli się naszej planecie, to domyślamy się, że na obszarach polarnych granica wiecznego śniegu jest na poziomie morza. To znaczy śnieg pada, jest nam tam na tyle zimno cały rok, że on nie topnieje, czyli cały czas go y, przybywa. Natomiast kiedy będziemy oddalać się od obszarów polarnych i szli w kierunku stref ym, gorących, to będzie się ta granica wiecznego śniegu podnosiła. Ona będzie coraz wyżej. I a więc, jeżeli na obszarach polarnych jest na poziomie morza, to jeżeli będziemy się szli w kierunku cieplejszych klimatów, ta granica będzie się podnosiła i będzie w strefach chociażby nawet międzyzwrotnikowej, czyli gorącej, tam też będzie granica wiecznego śniegu. Tylko żeby ją osiągnąć, trzeba będzie wejść bardzo, bardzo wysoko w góry. I właśnie stąd mamy różnicę między lądolodami a lodowcami górskimi. Lądolody powstają tam, gdzie granica wiecznego śniegu jest na całym obszarze, czyli na y, często płaskich terenach y, ten śnieg zostaje, ponieważ jest zimno. Natomiast y, lodowce górskie powstają tam, gdzie granica wiecznego śniegu jest osiągnięta, ale właśnie wysoko w górach, więc one mają zupełnie inny kształt i o tym sobie powiemy. Zobaczmy przebieg granicy wiecznego śniegu. Jak widzimy, granica wiecznego śniegu w obszarach polarnych jest na poziomie morza, zero metrów nad poziomem morza, natomiast zaczyna podnosić się w miarę spadku szerokości geograficznej. Najwyżej na wysokości um, kilku tysięcy metrów przebiega oczywiście w strefie międzyzwrotnikowej, bo to jest strefa najcieplejsza, a więc żeby osiągnąć granicę wiecznego śniegu, należy bardzo, bardzo wysoko y, wspiąć się w górę. No dobra, co dalej? Proszę Państwa, rzeźbotwórcza działalność, więc domyślamy się, że ten potężny, potężny, ym, ta potężna pokrywa lodowa będzie się przemieszczać. Dlaczego? No proszę Państwa, jeżeli po, powyżej granicy wiecznego śniegu śnieg przybywa, a nie topnieje, to on upada, upada, upada i to, co jest pod nim, zgniata. I to powoduje, że spod tego lodu ten wygniatany śnieg wyjeżdża. Lód już wyjeżdża, a jeżeli wyjeżdża, no to się rozłazi. To jest tak, jak ja bym na tort położyła jeszcze jeden tort, prawda? Jeżeli tego bym nie zabezpieczyła, to on się splaskaci, a więc wyjedzie spod spodu. I tak, proszę Państwa, mniej więcej przemieszcza się lód lodowcowy. Pod wpływem swojego ciężaru wysuwa się jakby spod spodu i się przemieszcza. Jak się przemieszcza, proszę Państwa, no to będą odbywały się różne procesy. Ale chciałabym, żebyśmy przyjrzeli się jeszcze fazom ruchu lodu lodowcowego. Bo teraz uwaga, kiedy ten lód wyjeżdża, może się okazać, że on wypłynie i wysunie się poza granicę wiecznego śniegu, e, poniżej jej, czyli na, do obszaru, gdzie jest cieplej. I teraz uwaga, czoło lodu wysuwa się do obszaru, gdzie jest cieplej, a więc siłą rzeczy to czoło lodu powinno być topione. I tak się dzieje. Ale to wcale nie oznacza, że nasz lodowiec będzie się kurczył. Dlaczego? Bo może się okazać, że w strefie zasilania, czyli uwaga, tu jest strefa zasilania, tu jest czoło. Może się okazać, że w strefie zasilania pada tak dużo śniegu, że Ten lód jest tak intensywnie wypychany, że o wiele mniej się go topi niż jest wypychany. A więc w takim razie będziemy mieli nasuwanie się lodowca, czyli jego transgresję. Może być taka sytuacja, że lodowiec dosunie się do pewnej granicy, a klimat powie, powie, o nie stary, ja już cię dalej nie puszczę, tak? I co to znaczy? Tyle lodu, ile się wysunie, tyle zostanie stopione. No to znowu się wysunie, no to znowu zostanie stopione, no to znowu się wysunie. I co to znaczy? Mówimy, że mamy stagnację lodowca, czyli postój lodowca. To nie znaczy, że tu się nic nie dzieje. Jak już powiedziałam, ściana lodu, czyli jego czoło, stawia czoło cieplejszemu klimatowi, a więc tu się topi lód. Tylko na miejsce stopionego nasuwa się tyle samo, a więc e, cały czas zachodzą tu, tu procesy, ale de facto e, widzimy to, jakby lodowiec się zatrzymał, prawda? Czyli to jest tak jakby... Mm, koparka się dosuwa, zrzuca materiał i kolejny, i kolejny, i kolejny, i kolejny, ale cały czas stoimy w miejscu, czyli stagnacja lodowca, postój lodowca mamy w, wtedy, kiedy tyle samo materiału się dosuwa, ile się topi, czyli to się równoważy. Natomiast kiedy na przykład klimat się ociepli albo w strefie zasilania będzie mniej opadów, może się zdarzyć, że szybciej czoło będzie się topić, niż będzie nasuwał się nowy lód. W związku z tym nasz lodowiec będzie się wycofywał i wtedy będziemy mówić o recesji lodowca, czyli o jego cofaniu się. No dobrze, już wiemy, że mamy trzy ruchy, czyli transgresja, stagnacja i recesja. To powiedzmy sobie o rodzajach działalności lodowców. Proszę Państwa, tak jak i rzeki, czyli i wody, i wiatr, i tak dalej, lodowce mają działalność erozyjną, transportową i akumulacyjną. Każdy wie, że lód jest szalenie ciężki. Każdy, szczególnie ci, którzy próbowali lepić bałwana, i jestem głęboko przekonana, że nigdy Wam się nie udało tej średniej kuli wrzucić na tą największą bez szwanku. Zawsze coś się rozerwało, bo śnieg jest bardzo ciężki, a lód jeszcze cięższy, bo ma większą gęstość. W związku z tym, proszę Państwa, kiedy ten, ta masa lodu przemieszcza się po podłożu, no to będzie to podłoże niszczyć, ale pamiętajmy też, że lód lodowcowy to nie tylko lód, bo w ten lód wtapiają się materiały skalne napotkane przez ten przemieszczający się lód. A więc uwaga, w tym potężny, w tej potężnej masie lodu będziemy mieli dużą ilość materiału skalnego i to zarówno wielkie głazy, jak i kamienie, kamicz, kamyczki, żwirki, piaski, pyłki i tak dalej, i tak dalej. Czyli różnego rodzaju materiał skalny. I ten materiał skalny nazywamy moreną. No to dobrze, idźmy do tych rodzajów działalności lodowcowej. Proszę Państwa, działalność erozyjna. Co to znaczy? Przemieszczający się e, lodowiec Po podłożu będzie to podłoże niszczył. W jaki sposób? Detrakcja, czyli wyorywanie, wyrywanie materiału z podłoża właśnie przez przemieszczający się lodowiec. Detersja, czyli zobaczmy, mamy potężną, y, ciężką masę lodu, która ma w podłożu kamienie, piaski. A więc jeżeli to się przemieszcza, to szlifuje podłoże. I detersja jest to właśnie szlifowanie podłoża przez przemieszczający się lodowiec. I mamy jeszcze, proszę Państwa, egzarację. Egzaracja jest to zdzieranie jakby podłoża, ale często przez czoło lodowca, czyli to czoło lodowca przemieszczając się, zobaczcie co robi. O właśnie, zdziera nam podłoże i to jest egzaracja. Od czego te procesy zależą? Oczywiście od rodzaju podłoża, oczywiście od gęstości i ciężaru lodowca, oczywiście od materiału skalnego, który w tym, czyli tej moreny, która w tym lodowcu się znajduje, ale bardzo często również od rzeźby terenu. Działalność transportowa odbywa się również w różne sposoby. Co to znaczy? Materiał skalny może być przemieszczany na powierzchni e, lodu, czyli mówiąc inaczej może się wozić, tak? Czyli lód się przemieszcza, materiał spadł na, na, na powierzchnię lodu i z nią e, się przemieszcza. Ale, jak już powiedziałam, może być zabrany z podłoża i wtopiony w ten lód, więc przemieszcza się jako wtopiony w lód. Dalej, materiał może być pchany również przez przemieszczające się czoło lodowca. Ale również, proszę Państwa, materiał może być transportowany przez wody roztopowe, tak zwane wody fluwioglacjalne, czyli wody z lodowca mogą, czy płynące w lodowcu, czy pod lodowcem, mogą też transportować materiał. Formy akumulacyjne najczęściej powstają w wyniku deglacjacji, czyli w wyniku wytopienia się lodowca, czyli to tak naprawdę, co w nim było, to zostaje. Czyli kiedy materiał nam wypada albo wody wynoszą, gdzieś tam zostawiają, czy albo kiedy po prostu lodowiec się topi, to pozostałości będą oczywiście formami akumulacyjnymi. I dlatego pamiętajmy, że zawsze po stopieniu lodowca pozostaje nam glina morenowa albo glina zwałowa. Co to znaczy? To jest po prostu warstwa osadów, które pozostawił lodowiec. To są osady drobno i grubo ziarniste. I pamiętajmy zawsze, jeżeli gdzieś w przekroju czy gdziekolwiek będziemy mieli glinę morenową albo glinę zwałową, to znaczy, że był tam lodowiec i właśnie to jest pozostałość i efekt akumulacyjnej działalności lodowca. Proszę Państwa, zacznijmy od działalności lądolodów. Lądolody to potężne czapy lodu zalegające na e, powierzchni ziemi. E, pamiętajmy, powstają powyżej granicy wiecznego śniegu na obszarze, gdzie ta granica wiecznego śniegu jest nie wysoko w górach, ale właśnie e, na poziomie naszego e, podłoża. E, I te czapy rosną, rosną, rosną i pod wpływem własnego ciężaru rozłażą się na wszystkie strony. Pamiętajmy, że lądolód e, wszędzie ma czoło. On jest Kształt, ma kształt jakiejś plamy, która rozłazi się we wszystkie strony, a więc e, wszędzie jest czoło. Z tego powodu zabieram Was do mojej ilustracji. Stworzyłam rysunek, na podstawie którego chcę Wam wyjaśnić kilka form, które powstają. Mamy dwa rysunki. Wyobraźmy sobie, że ten rysunek jest to rysunek, który widzimy z samolotu. Jesteśmy w samolocie nad lodowcem. To jest, proszę Państwa, czoło naszego lądolodu. Natomiast tutaj wcinam się, proszę Państwa, i to jest przekrój. I właśnie ten przekrój mam tutaj, czyli to jest podłoże, a to jest nasz lądolód, który oczywiście nasuwa się z północy, idzie sobie z północy, czyli w tym kierunku on sobie lezie. I teraz, moi kochani, pamiętamy, że w lodowcu oprócz samego lodu znajduje się morena, czyli różnej wielkości materiał skalny. No a to dajmy na to, że tutaj mamy, proszę Państwa, głaza. Tutaj mamy jakiś drobniejszy, grubszy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też mamy, proszę Państwa, głaza, tutaj też mamy coś fajnego i mamy różny materiał skalny. Pamiętajmy, materiał skalny zawarty w lodowcu to morena. I teraz wyobraźmy sobie, moi kochani, że nasz lądolód się zatrzymał. Co to znaczy? Klimat mówi, hello gościu, dalej nie pójdziesz. Czyli co się dzieje? Wiemy, proszę Państwa, że u czoła lód się topi. Jeżeli lód się topi, to kamienie wypadają. Czyli tu gromadzą się kamienie, gromadzi się materiał skalny. Na to miejsce nasuwa się znowu um, lód, ale klimat go dalej nie puszcza. Czyli powiedzieliśmy, lodowiec zatrzymał się w miejscu, nasz lądolód zatrzymał się w miejscu. W związku z tym u czoła cały czas wytapia się materiał skalny, ale on wytapia się w jednym miejscu. Proszę Państwa, materiał z lodowca to morena, ponieważ ona wytapia się u czoła, nazywa się moreną czołową. Czyli jakbyśmy spojrzeli na to z góry, to wzdłuż czoła naszego lądolodu stworzył nam się wał kamieni zwany moreną czołową. Jest to forma glacjalna, akumulacyjna. Co dalej, proszę Państwa? Musimy mieć świadomość, że potężna ściana lodu się cały czas topi, a więc kamienie spadają i tej wody, która się wytapia jest, z tego lodu jest bardzo dużo. A więc ta woda ma siłę transportową. Co robi ta woda? Ta woda wypływa na przedpole i co, proszę Państwa, robi? Wynosi materiał. Oczywiście wielkich kamieni nie wyniesie, ale piaski i żwiry wyniesie nam tutaj na przedpole. Patrząc, proszę Państwa, z, z tej perspektywy, tutaj wypływa dużo wody, wynosi nam materiał, wynosi, usypała nam stożek zbudowany z piasków i żwirów. Tutaj też wypłynęło więcej wody, usypał nam się stożek. Tutaj wypłynęło więcej wody, usypał nam się stożek. I teraz, proszę Państwa, może się okazać, że na przedpolu lodowca Cały ten teren usypany jest materiałem piaszczysto-żwirowym, a więc będziemy mieli stożki, jagi, równiny piaszczyste, a pamiętamy, że po angielsku piach to sand, w związku z tym te formy nazywają się sandrami. Są to, proszę Państwa, sandry, czyli piaszczysto-żwirowe pola i stożki naniesione przez wody z topniejącego lodowca, wypływające na przedpole. Ok, proszę Państwa, idziemy dalej i teraz pomyślmy, ściana lodu się topi, woda odpływa i teraz ta odpływająca woda w nieskończoność sobie tutaj nie będzie płynęła, bo jeżeli odniesiemy się do Polski, to wiemy dobrze, że Polska z południa się podnosi, a jeżeli się podnosi, to w takim razie ta woda dalej płynąć nie będzie, w związku z tym pod lodowiec nie wpłynie, więc ta woda może płynąć albo na zachód, albo na wschód. Na wschód też nie może płynąć, bo wiemy, że Polska na wschodzie jest wyżej. W związku z tym ta woda z topniejącego lodu będzie się gromadziła i płynęła, proszę Państwa, w kierunku zachodnim. Tej wody będzie bardzo dużo. Ponieważ tej wody jest bardzo dużo, to ona będzie żłobić podłoże. I co ona nam wyżłobi? Ona nam wyżłobi potężną dolinę, tylko ta dolina powstała dawno temu, a więc jest starą doliną i ta dolina nazywa się pradoliną. Jest to potężna dolina, którą odpływały wody z topniejącego lodowca, ale uwaga, tutaj z południa, czyli stąd, tutaj z południa już nie ma lodowca, więc były regularne rzeki, więc te rzeki płynąc wpadały w pradolinę, łączyły się i to wszystko razem płynęło na zachód. W związku z tym domyślamy się, że pradoliny to potężne, potężne doliny wyżłobione przez wody roztopowe, ale również wody z rzek, które do niej wpadały. A teraz, proszę Państwa, wyobraźmy sobie kolejną sytuację. Wiemy dobrze, że nad lodowcem też świeci słońce. I teraz, moi kochani, jeżeli świeci słońce, to, to słońce będzie powodować, że nasz głaz, który jest tutaj na wierzchu, będzie, moi kochani, co robił? Nagrzewał się. A jeżeli się nagrzewał, będzie topił lód. W związku z tym zrobi się taki basen. Ten kamień spadnie niżej i w wyniku tego procesu może dojść do tego, że ten głaz wtopi nam się, wtopi nam się, proszę Państwa, i wyląduje na samym dnie. I wyląduje tutaj. Patrząc, że jeżeli uznamy, że to jest ten głaz, to co się stanie naokoło naszego głazu? Doszło do wtopienia, zrobiła nam się studnia i na dnie tej studni wylądował nasz głaz. Mam pytanie, czy tu jest woda? Tak. Ym, woda to jest taka zołza, która wszędzie się wciśnie, a więc ta nasza woda, proszę Państwa, co zaczyna robić? Ta nasza woda zaczyna się wciskać między ten lód a ląd i zaczyna pod lodem, pod potężnym ciśnieniem, ponieważ jej jest dużo, żłobić podłoże. Żłobić to podłoże i, proszę Państwa, wyżłobi nam rynnę podlodowcową. Patrząc z góry, Pod tym lodem, proszę Państwa, powstanie nam długa, wąska i bardzo głęboka rynna podlodowcowa. Kiedy woda wdziera się pod lód, żłobi pod nim obniżenie terenu. To obniżenie terenu jest prostopadłe do czoła lodowca, jest wąskie, ale bardzo, bardzo głębokie. Domyślamy się, że kiedy lodowiec, lądolód nam się wytopi, to tutaj zostanie woda i będą słynne jeziora rynnowe. Proszę Państwa, idziemy dalej. Wiemy dobrze, że tutaj mamy pęknięcia i teraz wyobraźmy sobie, że te nasze pęknięcia się powiększyły, powiększyły, powiększyły i zobaczcie, co się stało. Ten fragment lodu jest odcięty od całej reszty. Widzimy to, tu mamy szczeliny, między którymi może płynąć oczywiście woda, ale to jest odcięte, czyli patrzymy, to jest odcięte. Taką formę nazywamy bryłą martwego lodu. Dlaczego? Ponieważ to nie ma połączenia z zasilaniem. To już nie jest połączone z tym, w związku z tym, proszę Państwa, to tylko i wyłącznie może się topić. A jeżeli taka bryła martwego lodu będzie nam się topić, to w wyniku wytopienia się takiej bryły martwego lodu może powstać kałuża. Ja się śmieję oczywiście, czyli wyobraźmy sobie, to będzie tutaj. Mamy lodowiec, a to jest oderwana bryła martwego lodu. I kiedy ona nam się będzie topić i zmniejszać, może powstać po niej zagłębienie terenu zwane jeziorem wytopiskowym albo oczkiem wytopiskowym. Jest to niewielkie, płytkie jeziorko właśnie, które powstaje z wytopienia się takiej oto bryły martwego lodu. A co się stanie, proszę Państwa, z tym gościem, z tym kamieniem? Jeżeli to jest właśnie jakiś duży głaz i on w wyniku wycofywania się lodowca wypadnie, to on się będzie nazywał głazem narzutowym, inaczej eratykiem. Czyli kiedy to się będzie topić, ten głaz spadnie w tym miejscu i będzie głazem. I co się okazuje? Może się okazać, że on był y, wyrwany z podłoża daleko, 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 daleko na północy i został przywleczony przez ten lądolód. A teraz wyobraźmy sobie, że nasz lodo, lodowiec czy lądolód topnieje, czyli mamy recesję. Czyli proszę Państwa, wyobraźmy sobie jeszcze raz, kiedy powstaje morena czołowa, to znaczy, że tyle lodu, ile się nasunie, tyle się wytopi. Czyli co się dzieje? Ściana lodu się topi, kamienie spadają, woda odpływa. Na to miejsce nasuwa się kolejny. Kamienie spadają, woda odpływa. Kamienie spadają, woda odpływa. Kamienie spadają, woda odpływa. Natomiast wyobrazimy sobie sytuację, kiedy nasz lądolód się wycofuje, ponieważ klimat się ociepla i teraz tak. Jest tu, kamienie spadają, woda odpływa. Jest tu, kamienie spadają, woda odpływa. Jest tu, kamienie spadają, woda odpływa. A więc całe dno dawnego lodowca, jeszcze niedawno tu było, ale już go nie ma, usiane jest materiałem zwanym moreną. A więc proszę Państwa, jaką? No, zgromadzoną na dawnym dnie, a więc jest to, proszę Państwa, morena denna. Czyli morena denna jest to osad powstały w wyniku wycofywania się lądolodu i wytapiania się ym, materiału.
Warto byłoby w takim razie, proszę Państwa, usystematyzować to wszystko, co powiedziałam. Czyli, proszę Państwa, działalność lodowca i lądolodu, w tym wypadku, bo mówimy o lądolodzie, może być glacjalna albo fluwioglacjalna. Glacjalna będzie wtedy, kiedy mamy do czynienia z samą działalnością lodu, natomiast fluwioglacjalna, kiedy to wody roztopowe działają, tak? I teraz glacjalna może być akumulacyjna i erozyjna. I uwaga, glacjalna akumulacyjna to jest morena czołowa. Pamiętajmy, że morena czołowa świadczy o tym, że lodowiec zatrzymał się na dłuższy czas, a więc usypał się wał materiału skalnego. Może być morena denna, ale również, proszę Państwa, formą glacjalną, akumulacyjną będą eratyki, czyli głazy narzutowe. Jak powstają? Jeżeli, proszę Państwa, u czoła lodowca, czyli tutaj, znajduje się głaz, tak, bo został przytargany gdzieś z daleka, no to kiedy to się to czoło wytapia, to ten głaz po prostu spadnie. A więc uwaga, gdzieś lodowiec coś zabrał, przetransportował ze sobą i kiedy zaczynał się topić, w innym miejscu zostawił. I naukowcy zobaczyli, że w Polsce są wielkie bloki skalne, które ym, nie powstały na naszym terenie. Tak, one świadczą, te eratyki, czyli głazy narzutowe, świadczą o potwornej sile transportowej lodowców. Natomiast, proszę Państwa, formami glacjalnymi, erozyjnymi będą wygłady lodowcowe, czyli powierzchnie skalne, które zostały wyszlifowane przez przesuwający się lodowiec. Pamiętajmy, że lodowiec to nie tylko lód. W nim są, w nim znajduje się różny materiał skalny, czyli i głazy, i kamienie, i żwirki, i piaski, czyli od najdrobniejszego do najgrubszego. I kiedy ten lód z tym materiałem skalnym przesuwa się po powierzchniach skalnych, pięknie je szlifuje, tworząc właśnie potężne powierzchnie wygładzonych skał, zwanych wygładami lodowcowymi. Czyli kiedy przemieszcza się potężna masa lodu, szlifuje podłoże, tworząc gładkie powierzchnie, ale tam mogą być też rysy lodowcowe, czyli jakiś kamień w tym podłożu, który mocno przeorał i stworzył rysy. Przykładem działalności erozyjnej lądolodów, ale również lodowców górskich jest, proszę Państwa, baraniec, czy inaczej muton. Wyobraźmy sobie, że nasz lądolód się przemieszcza i napotyka potężny pagór, blok skalny. Nie jest w stanie go wy- wybrać ze sobą, a jeżeli nie jest w stanie go wybrać, to się po nim przejedzie. I co to znaczy? Jeżeli tak przemieszcza się nasz lądolód, a tu jest nasz głaz, to z tej strony on zostanie zjechany, a tutaj spadnie. Czyli powstanie nam pagór, który będzie asymetryczny. Muton, proszę Państwa, czyli jeżeli mamy podłoże i w tym podłożu był mm, jakiś Głaz, jakaś wielka masa skalna, która nie była w stanie być wydarta przez przemieszczający się lodowiec, to co się okaże? Że to zostało, ten głaz został przerobiony, a mianowicie z tej strony został ścięty, zobaczcie, z tej strony został ścięty, a tutaj to spadło i poszło dalej. Czyli mutony są to pagóry wyszlifowane przez przemieszczający się lodowiec od strony dolodowcowej łagodne, a bardziej strome od tej strony yy, zalodowcowej, byśmy powiedzieli, kiedy lodowiec się właśnie przemieszcza. Formy fluwioglacjalne to są formy utworzone przez wody roztopowe. I już wiem, że formą fluwioglacjalnym są e, sandry. Są to e, stożki sandrowe, kiedy woda z topniejącego lodowca wypływa, jest jej dużo, wynosi na przedpole lodowca materiał piaszczysto-żwirowy. I teraz te stożki mogą się połączyć i tworzyć całe pola sandrowe, czyli e, po, powierzchnie i stożki piaszczyste naniesione przez wody roztopowe na przedpolu lodowca to sandry. Proszę Państwa, mogą powstawać również kemy i ozy. Moi kochani, wiemy dobrze, że lądolód, każdy lodowiec zresztą, jest popękany, nie jest jednolity. A więc co się może okazać? Może się okazać, że w szczelinach między bryłami lodu płynie woda, E, tworząc rzeki lodowcowe. I teraz, proszę Państwa, domyślamy się, jeżeli między bryłami lodu płynie, płynie rzeka lodowcowa, to ona transportuje materiał chociażby wytopiony z tego, z tego lodowca. A więc tam, gdzie płynie ta rzeka, na jej dnie jest materiał. Jak płynie szybciej, tego materiału na dnie zostawi. Jak płynie wolniej, zostawi więcej. I kiedy to wszystko się stopi, moi kochani, co się okaże? Że tam, gdzie płynęła rzeka, mamy nagromadzenie pagórków. I te pagórki, nieregularne pagórki nazywamy kemami. A więc, moi kochani, wiemy, że między bryłami lodu, martwego bądź nie, o właśnie, to są nasze bryły, bryły lodu, e, płynie sobie rzeka lodowcowa. Proszę, tutaj sobie płynie, moi kochani, rzeka lodowcowa, ale ta, na dnie tej rzeki gromadzi się materiał. Gromadzi się materiał i, proszę Państwa, dno naszej rzeki usypane jest materiałem, który ta rzeka transportuje. I teraz, moi kochani, kiedy nam lodowiec się stopi, to co się stanie? Coś, co było dnem naszej rzeki, będzie teraz sterczącym pagórkiem. I takie nieregularne pagórki, które powstały na dnie rzeki lodowcowej, która płynęła w szczelinach między bryłami lodu, nazywają się kemami. Woda może płynąć na powierzchni lodowca, w, brył, w szczelinach między bryłami lodu, ale wyobraźmy sobie, że, że lód może być spękany też od środka, czyli w lodzie mogą być szczeliny, którymi też będzie płynęła woda, czyli mamy tunele lodowe.
Domyślamy się, że w tunelu lodowym woda będzie płynęła szybciej. Dlaczego? Bo jeżeli będzie przewężenie, to jest tak, jakbym ściskała szlauch ogrodowy. Jeżeli go ścisnę, to woda płynie szybciej. No właśnie, jeżeli w tunelu lodowym mam przewężenie, to woda przyspiesza. A więc generalnie woda będzie płynęła szybciej. A jeżeli będzie płynęła szybciej, to ten materiał, który transportuje, będzie równomiernie rozprowadzony. Dlatego pagórki, które będą pozostałością, kiedy to wszystko się stopi, po rzece, która płynęła w lodzie, w tunelu lodowym, będą bardziej rozciągnięte, będą wydłużone i one są właśnie ozami. Czyli kemy nieregularne, drobniejsze pagórki w szczelinach lodowych tworzone, w otwartych szczelinach, natomiast ozy są to wydłużone pagóry, które tworzą się w tunelach lodowych, kiedy woda płynie szybciej. Natomiast jeśli chodzi o ozy, domyślamy się, że ozy powstają w tunelach lodowych, kiedy woda płynie pod lodem, e, proszę Państwa, pod większym ciśnieniem, a więc woda płynie szybciej, więc ten materiał jest równomiernie rozciągnięty, a więc powstają nam tutaj e, pagóry, ale one będą o wiele bardziej wydłużone od kemów i to są, proszę Państwa, te pagóry, kiedy to wszystko się stopi, te pagóry będą to właśnie ozy. Czyli kemy powstają w szczelinach lodowych, ym, otwartych, ozy w tunelach lodowych. Do form fluwioglacjalnych erozyjnych będą należały oczywiście pradoliny, czyli równoległe do czoła lodowca rynny wyżłobione przez wodę y, stopniejącego lodowca odpływającą i wodę płynącą już z terenu, gdzie jest cieplej, czyli po prostu rzeki, które do niej wpadają. Ale również, proszę Państwa, rynny podlodowcowe, o których mówiliśmy, kiedy woda pod potężnym ciśnieniem płynie pod lodem i żłobi y, podłoże. Natomiast warto jeszcze powiedzieć o formach, które nazywają się drumlinami. Są to takie pagóry, które powstają w wyniku naniesienia materiału lodowcowego y, przez lodowiec i wody lodowcowe y, i przekształcenia dodatkowo tego jeszcze przez sam y, lodowiec. W związku z tym y, geneza jakby tych y, nieregularnych pagórów jest y, taka trudna do, do zdiagnozowania. Pamiętajmy, że są to nieregularne pagórki o kształcie odwrotnym do mutonów. Drumliny, proszę Państwa, jeżeli z tej strony idzie nasz lodowiec, są to pagóry, które odwrotnie do mutonów z tej strony są bardziej ostre, natomiast później nam łagodnieją, czyli z tej strony mają stok bardziej stromy, a ze z tej strony przemieszczającego się lodowca są łagodne. Czyli jeżeli to jest kierunek lodowca, tu strome, tu łagodne. No to może zakończmy na y, rzeźbotwórczej działalności lądolodów. Y, na kolejnej lekcji chciałabym opowiedzieć Wam o lodowcach górskich, jak one wyglądają i y, jak przekształcają y, teren.